Kłaniam się. Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w kolejnym odcinku Subiektywnie, w którym to podsumowujemy sobie newsy z branży technologiczno-mobilno-growej, które wydarzyły się na przełomie ostatniego tygodnia. Moi drodzy, newsów będzie sześć albo siedem, więc spieszę z wytłumaczeniami i tym, co się ostatnio, szanowni państwo, wydarzyło. Pierwszych z bardzo ważnych informacji pewnie już możecie zobaczyć zresztą po tytule tytułowych informacji, że tak powiem. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery wreszcie po niemalże, no cóż, no piętnastu miesiącach dostanie Androida piętnaście. Kurde, naprawdę lubię produkty od Samsunga. Doceniam starania Samsunga, szczególnie jeżeli mówimy o Galaxy A I, które jest na ten moment bezpłatne, które jest dostępne w języku polskim, które faktycznie działa. Doceniam Samsunga za całokształt, za jakość, za hardware, za software. Natomiast nie do końca jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Samsung tak bardzo opóźnia aktualizację. Wiecie, ja wychodzę z prostego założenia, jeżeli kupujemy flagowe urządzenie, nieważne czy mówimy o iPhone'ie, Pixelu, Samsungu, OnePlusie, et cetera. Mi osobiście bardzo zależy na tym, żeby na bieżąco dostawać aktualizacje. I może dlatego, a raczej nawet na pewno nie jestem prywatnym użytkownikiem Samsunga od kilku ładnych lat, a na co dzień używam Pixeli, ponieważ no tutaj niezależnie co się dzieje, zawsze jestem na bieżąco ze wszystkimi aktualizacjami, a biorąc pod uwagę pracę, jaką wykonuję, dla mnie jest to niesamowicie istotne. I myślę, że jest to jeden z tych głównych czynników, dla którego na ten moment osobiście na przykład na co dzień nie korzystam z Samsunga. Pewnie gdybym nie prowadził kanału, mógłbym korzystać, bo to są naprawdę bardzo dobre urządzenia, ale jednak powracając do tematu. siódmego kwietnia rozpocznie się proces aktualizacji Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery, Z Folda sześć oraz Z Flipa sześć, natomiast same aktualizacje będą zależne od regionu i tak na przykład w Rumunii te aktualizacje mają się pojawić, z tego co pamiętam, nie pamiętam, a czytam, osiemnastego kwietnia. W kolejnych tygodniach mają się pojawić aktualizacje Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy, Z Folda pięć, Flipa pięć oraz serii Galaxy Tab S dziewięć, a na przykład taki Fold cztery czy Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa ma dostać Androida piętnaście wraz z nakładką One U I w wersji siedem w maju. Więc wiecie, fajnie, że wreszcie Samsung obudził się, natomiast mam wrażenie, że w związku z ilością sprzętów, jakie Samsung wypuszcza na rynek, analogicznie mówiąc chociażby o produktach od Xiaomi, Samsung nie jest w stanie nadążyć z tymi aktualizacjami, więc jeszcze raz to powiem, doceniam cholernie, że te wszystkie flagowe urządzenia od dwóch lat mają to wsparcie aktualizacji, od, od ponad roku, mają to wsparcie aktualizacjami na kolejne siedem lat, jednak bardzo bym tego sobie życzył i myślę, że nie tylko ja, aby te aktualizacje do tych urządzeń pojawiały się automatycznie. Tak jak to chociażby bywa w przypadku iOS-a, bo niezależnie jakie urządzenie posiadasz, jeżeli jest aktualizacja systemu, no to aktualizacja pojawia się, nieważne czy mówimy o telefonie rocznym, półrocznym, czy sprzed pięciu czy sześciu lat. Drugi temat to nadchodząca rychła premiera Google'owego Pixela dziewięć a, czyli tej budżetowej wersji. Moi drodzy, jeszcze urządzenie nie zostało ostatecznie zaprezentowane, a już mamy bardzo wiele informacji na temat tego sprzętu. Pomijam już fakt, że na YouTube jesteśmy w stanie znaleźć już materiały gotowe na temat tego urządzenia. Cenę pięćset czterdzieści dziewięć euro, co w Polsce da najpewniej około dwa tysiące trzysta złotych, a uwzględniając ceny Pixela osiem, czy powoli zbliżając się do ceny Pixela dziewięć bazowego, okazuje się, że w Polsce na początek ten dziewięć A wcale nie może się okazać jakiś fantastyczny. Mamy Google Tensora G cztery, mamy ekran sześć i trzy cala w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p, osiem gigabajtów RAM, aparat podobno czterdziestoośmiomegapikselowy no i te grube ramki, które mam wrażenie, że są grubsze niż w takim foldzie od Google'a. No i jeżeli urządzenie oficjalnie już zostanie zaprezentowane i wejdzie do sprzedaży, na pewno recenzję tego urządzenia przygotuję, choć też trzeba zaznaczyć, że pod względem konstrukcyjnym mocno różni się od bazowych wersji, nie mamy tych pasów. W przypadku bazowych wersji Pixela osiem, dziewięć, dziewięć Pro, osiem Pro, no tutaj ten tył wygląda bardziej płasko, bardzo minimalistycznie. Tak czy siak czekam. To może być dobre urządzenie, ale tak jak w przypadku wielu urządzeń, a raczej nie na start. Z niesamowicie ciekawych informacji, pewnie część z Was, która ogląda systematycznie ten kanał, wie dobrze, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było głośno na temat tego, jakoby Apple chciało ostatecznie zrezygnować z portów do ładowania. No i jak się okazuje, Ming Chi Kuo potwierdza, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy Apple planowało usunąć porty, no to jednak w związku z doktryną Unii Europejskiej Apple się ugięło, wprowadziło te porty U S B C ostatnio do wszystkich urządzeń, ale iPhone siedemnaście R, którego premiera ma się odbyć już we wrześniu, miał pierwotnie nie posiadać portu U S B C i miał skupiać się tylko i wyłącznie na ładowaniu wireless. Z perspektywy chwili, kiedy mówię dla Was to, to się wydaje abstrakcyjne i szalone, ale też pamiętajmy proszę o tym, że wiele lat temu wiele innych pomysłów, które w momencie premiery albo przed premierą wydawały się szalone, okazuje się, że z perspektywy czasu przyjęły się, chociażby brak jacka trzy i pół milimetra, brak złącza na karty pamięci i wiele, wiele innych elementów, które po kilku latach zadomowiły się w naszej normalnej, codziennej rzeczywistości, więc nie zdziwię się, że na przełomie najbliższych lat może być podobnie z iPhone'ami, kiedy urządzenie będzie w standardzie only wireless. Niestety, niestety tak to wygląda, ale to nie koniec, moi drodzy, informacji, bo tu przechodzimy do clou. Dyrektor Apple potwierdza, że jeżeli nowy iPhone odniesie sukces, mamy tutaj myśli iPhone'a siedemnaście R, firma zamierza ponownie podjąć próbę produkcji iPhone'a bez portów i przenieść więcej swoich modeli na smuklejsze rozwiązania. Czyli krótko mówiąc, pozbywamy się portu U S B C kosztem odchudzania urządzeń. Doskonale już wiemy, że od pewnego czasu rynek chińskich smartfonów ma zaimplementowane baterie węglowo-krzemowe, krzemowo-węglowe, które są bardziej gęste niż dotychczasowe ogniwa i to też może mieć przełożenie na to, że urządzenia znowu wróci moda do cienkich urządzeń, a w tych smartfonach znikną porty jakiekolwiek, w tym przypadku no, na ten moment standard Unii Europejskiej U S B C. Kolejny temat: Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Edge oraz iPhone siedemnaście Air Urządzenia, o których mówiłem zresztą niedawno, mają zostać wycenione na bardzo podobne kwoty, oscylujące w granicach modeli z plusem. Mianowicie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Edge ma być pozycjonowany bardzo podobnie do Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć Plus, czyli około pięć tysięcy złotych, dokładnie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a w przypadku iPhone'a, no w Polsce iPhone szesnaście Plus jest z racji kursu jest na ten moment znacznie lepiej wyceniony, bo cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, zatem myślę, że nowy iPhone siedemnaście Air mógłby być wyceniony na pięć, pięć i pół tysiąca złotych. Więc mimo wszędzie dostępnych plotek, raczej to nie będą urządzenia nie wiadomo jak drogie, które mają przewyższać ceną chociażby takie iPhony siedemnaście Pro Max, Samsungi Galaxy S dwadzieścia pięć, S dwadzieścia sześć Ultra. Będzie to cena, w cudzysłowie mówiąc, przyziemna, ale z drugiej strony to nadal będą bardzo duże pieniądze, biorąc pod uwagę to, co dostajemy w ramach takiej, a nie innej wyceny. A jak dobrze wiemy, w przypadku tych urządzeń jest design ponad funkcjonalność. Laptopy Huawei'a bez Windowsa. Moi drodzy, ja już niejednokrotnie przygotowałem dla Was recenzję laptopów od Huawei'a. Uważam te sprzęty za naprawdę solidne, chwilami nawet bardzo dobre wycenione i ogólnie produkty, które warto niejednokrotnie jest polecać. I w tym miejscu, cytując I T Hardware, Huawei stoi przed poważnym wyzwaniem. W tym miesiącu wygasa jego licencja na korzystanie z systemu Windows. Oznacza to, że firma nie będzie mogła legalnie produkować i sprzedawać komputerów z systemem operacyjnym od Microsoftu. Jak podaje MyDriver, sytuacja ta wynika z obecności Huawei'a na, wiecie, tej liście amerykańskiej, co ogranicza możliwość współpracy z firmami z U S A. Być może kolejne Huawei będą sprzedawane tylko i wyłącznie na systemie Linux. Jak możemy również przeczytać na I T Hardware, na ten moment w Unii Europejskiej oraz Stanach Zjednoczonych ponad siedemdziesiąt procent wszystkich komputerów to Windows, szesnaście procent macOS oraz niespełna cztery procent Linux. Huawei nie może sprzedawać tych urządzeń z Windowsem, ale nic nie będzie też stało na przeszkodzie z racji takiej, a nie innej architektury, żeby zainstalować w zaciszu domowego ogniska Windowsa nieoficjalnie na laptopach od Huawei'a. Jak pojawi się więcej informacji, na pewno będę Was o tym na bieżąco informować. Króciutka informacja, bo też nie chcę za bardzo przedłużać tego, o czym na pewno za parę miesięcy sobie znowu pogadamy. Ostatecznie mamy dwustuprocentową pewność, dlaczego. O tym za chwilę. Do sieci wyciekły rendery, nie tyle rendery, co już fizyczne grafiki nowej linii iPhone'ów siedemnaście i są to dokładnie te same stalowe konstrukcje, czy wykonane z tworzywa sztucznego, robione dokładnie przez tych samych leakerów, którzy przygotowywali rok temu iPhony szesnaście łamane na szesnaście Pro. W tym miejscu mamy pewność i stuprocentową gwarancję, że nowa linia iPhone'ów będzie wyglądać tak.
Więc jak widzimy, modele Pro z znacznie większą wyspą, nawiązującą do, chyba najbardziej do Xiaomi z tymi wyspami umiejscowionymi bardziej centralnie na górze. iPhone siedemnaście Air oraz iPhone siedemnaście, który pod względem konstrukcyjnym będzie niemalże takim samym urządzeniem, jednak z nowym procesorem oraz, tutaj również można potwierdzić, ekranem stu dwudziestohercowym. Myślę, że to będzie już doskonały moment, doskonały czas, żeby wybrać bazowy model siedemnaście wreszcie z ekranem sto dwadzieścia herców. I też myślę z perspektywy połowy marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że taki iPhone siedemnaście będzie chyba najczęściej wybieranym urządzeniem, bo wiecie, stosunek cena, jakość, wreszcie sto dwadzieścia herców. Być może to to urządzenie będzie najczęściej kupowane u Apple'a. W Polsce debiutuje Apple Tap Pay, czyli mówiąc w skrócie, iPhone działa jak terminal płatniczy. No i coraz częściej się mówi na temat składanego iPhone'a, który rzekomo już powoli jest w produkcji i już pierwsze urządzenia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mają pójść na linie produkcyjne, a ostatecznie ma wejść do sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Cytując MacRumors, obecnie istnieje kilka źródeł, które zgadzają się, że pierwszy składany iPhone firmy będzie miał ekran siedem i osiem cala, wyświetlacz wewnętrzny, po rozłożeniu także pięć i pół calowy zewnętrzny. Do tych źródeł należą Ming-Chi Kuo i Jeff Pu, a jak dobrze wiecie, te osoby często mówią prawdę. Fakt, że rozmiary wyświetlacza zostały już uzgodnione i wycieki wskazują, że Apple mogło sfinalizować przynajmniej część specyfikacji urządzenia. Zatem urządzenie nie będzie nawiązywać swoją konstrukcją do Galaxy Z Flipa, a raczej Z Folda, Pixel Folda, OnePlusa Open, Oppo Find i wielu innych tego typu urządzeń. No i króciutki segment growy. Moi drodzy, jakiś czas temu mówiłem Wam o premierze Split Fiction. No i jak się okazuje, jest to chyba jedna z najlepiej ocenianych gier w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na Metacritic zebrała dziewięćdziesiąt jeden procent pozytywnych recenzji. W grę możemy grać tylko w koopie, nie mamy tutaj trybu singlowego, natomiast jeżeli jedna osoba kupi grę, druga osoba absolutnie nie musi kupować. Gra zostaje udostępniona drugiej osobie, z którą będziemy grali zupełnie bezpłatnie. Ja się chyba wreszcie przełamię i pogram sobie, nie wiem, być może z Pisarionem. Michaś, jak chcesz zagrać, to yy, daj znać, jak młody pozwoli. Wczoraj spadło embargo na nowego Assassin's Creed'a i cóż, oceny na poziomie osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt dwa procent, Xbox osiemdziesiąt siedem procent, PlayStation pięć osiemdziesiąt jeden procent oraz wersja pecetowa siedemdziesiąt osiem procent. Chyba taka najbardziej miarodajna to jest na PlayStation pięć, ponieważ recenzji na PlayStation pięć globalnie jest, które uwzględniane są przez Metacritic, jest aż siedemdziesiąt cztery. Ja na ten moment parcia nie mam. Moi drodzy, macie już możliwość pobierania dema i sprawdzania nowego Half-Life'a dwa w wersji R T X, ale mam wrażenie, że słowo R T X to tutaj trochę za mało. Pozwoliłem sobie poczytać, popatrzeć w sieci nad porównaniami Half-Life'a dwa oryginalnego, który wyszedł dwadzieścia jeden lat temu, oraz tej nowej wersji R T X. Ja bardziej ją bym nazwał remake'iem, aniżeli R T X-em, bo tam już nie tylko oświetlenie, ale również tekstury, modele zostały kompletnie przeprojektowane i to wygląda mniej więcej na poziomie, jakby miał wyjść Half-Life dwa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Gorąco zachęcam zobaczyć sobie, tym bardziej, że ktoś jest fanem Half-Life'a, no i czeka na rzekomą zbliżającą się premierę Half-Life'a trzy. No cóż, to chyba byłoby tyle, moi drodzy. Z takich informacji dodatkowych w tym tygodniu Recenzja po pół roku mojego prywatnego telefonu Pixela dziewięć Pro Fold. Sporo informacji mam Wam do przekazania na temat tego urządzenia. Z jednej strony jest to mój ulubiony prywatny Android, z jakim, jaki używałem na przełomie ostatnich lat, a trochę tych telefonów z Androidem prywatnie posiadałem, ale ma też masę wad i też chciałbym trochę, czy ja wiem, uświadomić ludzi, że wcale składane smartfony na ten moment to nie są jakieś wybitne urządzenia. No i recenzja taniego, taniego, najtańszego iPada, iPada, kropka, z procesorem A szesnaście. Byłoby to wszystko, moi drodzy. Ja Wam dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilkunastu minut na obejrzenie materiału do końca. My widzimy się za parę dni. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!